Tomasz Sekielski chce udowodnić, jak wielkim problemem jest zatajanie pedofilii w Kościele. Dziennikarz zbiera pieniądze na dokończenie swojego dzieła od zwykłych ludzi, którzy chcieliby go wesprzeć w produkcji. Niczym bohaterowie Spotlight chciałby, aby prawda w końcu wyszła na jaw. Tomasz Sekielski dociera do informacji, które mają pogrążyć wielu polskich duchownych. Okazuje się, że jeden z najpopularniejszych dziennikarzy w Polsce, w założeniu, chciałby dotrzeć do wszystkich wynaturzeń, jakie miały miejsce przez ostatnie lata w polskim Kościele. Trafił już na kilka tropów, o czym poinformował na swoim Facebooku. Teraz fani mężczyzny nie mają wątpliwości, premiera materiału będzie głośniejsza niż Kler Smarzowskiego. Powstaje film o pedofilii w Kościele. Tomasz Sekielski dotarł do ofiar księży. Dziennikarz, przez długi czas związany z T V N, postanowił zająć się poważnym problemem, jakim jest pedofilia w Kościele. Mężczyzna zbiera pieniądze od ludzi, w ten sam sposób powstał film Wołyń. Prawda, jaką chce ujawnić, będzie szokująca, a sam dziennikarz otwarcie przyznaje, że spotkał już do tej pory zarówno ofiary, jak i miejsca zamieszkania księży pedofilów. Na swoim Facebooku postanowił opublikować fragment materiału, który ma mu posłużyć w dojściu do prawdy. Dziennikarz rozmawiał z księdzem Adamem Jabłońskim. Rozmawiali o innych duchownym, który przyznał się do zarzutów skierowanych wobec niego. Mężczyzna molestował dzieci. To jest moja prywatna kaplica, miejsce odosobnione. Tu nikt nie przychodzi, tylko moi znajomi. Ksiądz Adam spowiada ludzi i ma kontakt z dziećmi.
To jest mój dom prywatny. Moje rodzeństwo przyjeżdża tu z dziećmi, nigdy nie chowałbym tych dzieci przed Adamem, powiedział przed obiektywem Sekielskiego. Później rzucił w stronę wszystkich dziennikarzy niepokojące zarzuty, które świadczyły o tym, że Jabłoński problem widzi w śledztwach, a nie w przestępstwach swojego kolegi. Ksiądz Adam jest moim kolegą. Nie boję się, że będzie siał zgorszenie. Że wam się kuwa chce całą niedzielę poświęcić, żeby Adama ścigać, dodał po chwili duchowny, sugerując, że nie widzi problemu wobec swojego kolegi. Premiera filmu Kler była wydarzeniem, które zmieniło dialog polskiego kościoła w sprawie pedofilii. Okazuje się, że Tomasz Sekielski może doprowadzić do odkrycia kolejnych szokujących faktów. Jego film dokumentalny już teraz stał się głośny. Ujawnienie kulis księży pedofilów może mieć niebagatelny wpływ na nastroje w polskiej debacie publicznej.